Elo 3210, witam po nieco dłuższej przerwie, akurat byłem na wyjeździe. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, pozdrawiam Dawid Swarzędz, co dzisiaj robimy. Pozdrawiam Martin Lisiewski, bo Martin lubi też o jedzeniu. Co jest najważniejsze, jak robimy potrawkę dla żony, ukochanej, kochanki, narzeczonej, zalewamy to zawsze winem, aż do odparowania. Jakie powinno być wino? <clears throat> Tutaj Wam pokazuję, jakim ja akurat teraz robię. To jest, zdaje się, chyba francuskie wino. Natomiast jeśli ktoś lubi takie sosy, to na pewno polecam. Ja dodatkowo jeszcze Wam pokażę, co ja dodaję. Dodaję jeszcze taki sos tajski. Ten sos robi niesamowity bukiet. Dzisiaj potrawa wegańska, dlatego żeby było zdrowo po prostu. Tutaj w składzie, nawet wam nie będę mówił, bo to jest taka moja wariacja. Jest nawet korniszon, pietruszka, jak widzicie, pędy bambusa, jest trochę rzodkiewki, duże pomidory na ćwiartki. Do tego jest jeszcze papryka czerwona i zielona. Zresztą swojską zastosowałem. Tutaj Wam jeszcze pokażę, dodaję minimalnie jeszcze takiego z limonki. No, powinno się pracować na czymś innym, ale akurat nie miałem pod ręką, to dodaję jeszcze soku z limonki. Naprawdę on dodaje animuszu. Minimalnie, trochę, parę kropli. No i co jeszcze? To jeszcze zaprawiam to na koniec. Tutaj taki z wyjazdów mam w sumie. Wam pokażę ocet balsamiczny. I potrawa jest naprawdę, naprawdę wspaniała. Dzisiaj tak wegańsko, bez mięsa pokazuję. Chciałem jeszcze Wam powiedzieć, że jeszcze mam tutaj taki jeden sosik też dobry. I nie chciałbym po prostu, żebyście myśleli, że ja tylko na takich sosach pracuję. Zaraz ktoś powie, że chemia i tak dalej, ale trzeba w życiu kierować się smakiem. Tego typu, może ktoś zobaczycie sobie nazwę, bo nie będę reklamował też produktu. On ma taką barwę typowo balsamico. On bardzo zmienia kolor potrawy, zaraz Wam pokażę. Ale przecież w życiu, przecież nie wiemy nieraz w restauracji, co się dzieje, co jemy i tak dalej. Też możemy sobie na to pozwolić. Oczywiście do tego zioła, bukiety, różne przyprawy. Tutaj dodaję też nawet tego gingera dodam i jeszcze musztarda w proszku. Ktoś by się pytał, co to daje. No to wiadomo, to jest gorczyca w sumie, ale musztarda w proszku bardzo dobrze powoduje, to jest też dobre do panierek, polecam Wam. Polecam Wam do stosowania, naprawdę.
No i co? I tyle. Pozdrowienia serdeczności. Życzę wszystkim udanego weekendu. Gorączki jutro sobotniej nocy. 19. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Siema. Smacznego.
I StarTV.